Z dziewięćdziesiątego któregoś roku taka historia ze Współczesnej albo Porannego. Ktoś kupił na bazarze na Kawaleryjskiej owczarka kaukaskiego i ten owczarek kaukaski urósł na niedźwiedzia. I to, to była taka długa historyjka, potem gdzieś tam, wiesz, Białystok to tak daleko na północy, że niedźwiedzie po ulicach chodzą i to taki żarcik.
Ceramika to pasja czy bardziej choroba?
<laughs> A żeś pojechał teraz. <laughs> Jedno i drugie.
<laughs> To tak jak u mnie hulajnoga.
Jedno i drugie, wiesz.
Jedno i drugie.
Słuchaj, jest na końcu Polski impreza Święto Herbaty. Daleko. Masa kilometrów do Cieszyna, nie? Mogę nic nie zarobić, ale jadę tam, bo chcę zobaczyć ceramikę e, robioną do herbaty, inspirowaną jakąś Azją, wiesz, Czesi też mają fajną ceramikę. E, I wiesz, i no jakby to choroba, nie? Je, jechać, jechać.
Choroba. Je, jest od kogo się inspirować. Fajnie.
Ale no, ja jednocześnie wiem, że moja ceramika jest inna, wiem, że sprzedam też, ale nie mogę też super nie zarobić, nie?
O, o właśnie, już wybrany. Dzwo...
Ma pan jeszcze jakieś małe, czy tylko to coś dostał?
Eee, mam.
Do, dobry wybór, widzi pani? Ja ich też chciałem, a i się spóźniłem.
Też tego samego.
<laughs> Wracam z takim imbirykiem. No tak, bo taka pamiątka to
Ty wiesz, sygnowany, nazwisko jest, rok jest, to wiesz, możesz też nie używać i trzymać jako inwestycję, tak? Wiesz.
unikat.
No to jest, tak, tak, to moja, moja zabawa.
Unikat.
A jednocześnie, wiesz, herbatkę można się napić, nie?
Z wizytą pana Jurka Fiedoruka, bardzo miło.
Cześć, Jurek.
Cześć. Ceramika pełną parą widzę.
Tak, pracownia Lipowa taka, taka stworzona jeszcze na Podlasiu przed emigracją. Moja, no marka teraz już, tak, bo już ludzie rozpoznają i, i używają moich naczyń po prostu, także jest.
Stworzona przed migracją powiedziałeś, czyli się zaczęło wszystko tu, na Podlasiu?
Tak, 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 tak. W Czarnej Wsi Kościelnej de facto jakby nauki pobierane. Do, do dzisiaj się tam kumpluję i, i, i korzystałem z pomocy i uczyłem się i dalej tam jakby pobieram nauki, bo ja jestem taki malutki garncarzyk przy tych takich wielopokoleniowcach, nie, stamtąd.
No właśnie, żeby pokazać pana pracę, to nie wiem, czy starczy filmiku. Poopowiada nam pan trochę o tej ceramice.
Wiesz co, no generalnie toczę na kole, od, od kilkunastu lat toczę, ceramikę ponad dwadzieścia lat robię. No i te pierwsze nauki garncarskie to właśnie Czarna Wieś Kościelna, bo jest tych garncarzy moich kolegów, którzy coś tam mi pokazywali, albo byłem na jakimś warsztacie dłuższym czy krótszym. Jest, jest ka- każdy garncarz Czarnej Wsi Kościelnej moż, można powiedzieć, że, że się przyłożył do tego, co ja robię dzisiaj, tak?
O.
Jakby, no nie chcę nikogo z imienia i nazwiska wymieniać, no bo zaraz ktoś mówi, a, a ja mu więcej pokazałem, a ten coś tam, nie? Mówię, nie, no każdy po prostu, wszyscy Piechowscy, Kudewicze, tak.
Panie Jurku, a te początki to który to rok? Kiedy to się zaczęło?
Mo- moje początki garncarskie to gnojek byłem, ja tam y, z szesnaście czy siedemnaście lat miałem, nie? To dzisiaj mam czterdzieści dwa, no to dwadzieścia sześć lat temu pierwsza, pierwsza glina, dwadzieścia, może więcej, nie?
I trwa do dzisiaj?
Tak, tam, tam była taka zajawka wtedy jakaś artystyczna, coś sobie lepiłem, jakieś tam pierdółeczki, a zaskoczyło na, na dobre, jak, jak wyjechałem do szkoły rękodzieła na południe w Bieszczady i tam, tam już tak konkretnie wjechałem w to, nie?
O, to ta pana pracownia to też jest taka agroturystyka, że można przyjechać i odpoczywać u was, czy...
Jestem na, na etapie oddawania pokoików, tylko też jakby nie chciałbym, jakby plan jest taki, żeby nie, nie ściągać typowego turysty, tylko człowieka, który chce z rękodziełem też poobcować, tak? Nie chcę po prostu przemiału, nie chcę się zmęczyć swoim miejscem i e, zapraszam ludzi, którzy chcą się uczyć rzemiosła, tudzież popracować sobie z, z, z gliną.
Mhm. To proszę państwa, Pracownia Lipowa, to tak znajdziecie, tak?
Tak.
Na Facebooku, w internecie.
Facebook, Instagramy, jakieś stronki, coś tam jest, nie? Jakieś takie...
O, właśnie, przypomniałem, panie Jurku, bo jest jedno miejsce w Białymstoku, gdzie możemy dostać pana pracę. Galeria pod, Galeria pod Aniołami, to jest ulica Lipowa.
Galeria pod aniołami, aniołami, tak. Co? Tak, yy, śmieszne tak, bo ja chodziłem do podstawówki tam, to jest mój, mój teren, moja babcia mieszka zaraz za, za tą galeryjką i Ula jak tą galerię otwierała, to też jakby bazowała na moich pracach, nie? To już dużo lat temu, to już było kilkanaście lat temu, jak ona otwierała ten sklepik, także...
O, proszę.
Także tak, a i wróciłem po, po latach do niej, nie? Także...
No, także jakby kogoś zaciekawiło, a myślę, że bardzo. No to co, czas poopowiadać. Przychodzą turyści na jarmark w Białymstoku wielkanocny. Czym się zachwycają najbardziej? Co się rzuca w oczy dla nich?
To znaczy, wiesz co, no każdy tam coś swojego znajdzie, nie? Ja tam przelewam na, na, na glinę jakieś swoje e, intencje takie, jak, jak chciałbym, żeby ten świat wyglądał. I no, no, jednym się podoba z napisem jakiś kubek, jednym mój dekor, każdy ma jakiś tam swój, e, coś swojego znajdzie. Ka- każdy, kto lubi ceramikę, kto lubi korzystać z ceramiki.
Mi dzwoneczki się podobają, niezła pamiątka.
No to jeden, jeden, jedna z...
To chyba ten motyw ten z południowego, nie?
Pytałeś o, o pierwsze rzeczy.
Bie...
Nie, nie.
Nie?
Wiesz co, generalnie dzwonecz, dzwonek w ceramice, ja nie wiem, wydaje mi się, że spotkałem po raz pierwszy na Litwie gdzieś tam podczas podróży, takie fajne, nie? Że ktoś tam robił takie duże ilości tych dzwonków i on występuje po prostu, gdzie, gdzie by nie była ceramika, to te dzwoneczki są, tak? Także... A, i to jedna, pyta się o jedne z pierwszych rzeczy, to są ręczne ulepki, na kolanie takie lepione. No i powiedzmy, że to jest jakiś taki, mo- można powiedzieć, ukłon w stronę tych takich pierwszych totalnie lepionych rzeczy, nie?
Mhm.
Nie toczonych jeszcze na kole.
A tutaj takie kamyczki, tak? Czy to kolczyki?
E, e, kolczyki, kolczyki. To, to moi niewolnicy robią, e, czyli e, zamykam dzieci w piwnicy i, i muszą robić, <laughs> żeby dostać obiad.
Nie, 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 nie muszą, chyba raczej chcą. <laughs> Przekazałeś pasję dla dzieci?
<laughs> Nie, żartuję.
Chcą?
Znaczy, wiesz co, dzieciaki dorastają. Jak są małe, to się bawią, jakby robią, tam jest nawet stoisko mojego siedmiolatka.
Które to?
E, widać, po, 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 po piśmie tam są jego opisy, tak? Także on, on biznesik, a potem idą swoimi drogami. Na razie nikt z tych dojrzałych dzieci jeszcze nie wrócił do, do rzemiosła. Czasem ich tam zatrudniam, to jakieś magnesy szkliwią, coś, także tak to wygląda, nie?
I to jest magnes? O to, czy nie?
Wiesz co, to są jakieś jego płytki, magnesiki masz tutaj przy, przypięte, oto to na przykład moja tam w tej chwili szesnastoletnia córa od początku do końca często je robi, tak, łącznie nawet z klejeniem mag- magnesa, także...
Robi? Dla niej Białystok z niedźwiedziami się kojarzy, <laughs> że wiesz.
Z dziewięćdziesiątego, nie, z dziewięćdziesiątego któregoś roku taka historia ze współczesnej albo porannego. Ktoś kupił na bazarze na Kawaleryjskiej owczarka kaukaskiego i ten owczarek kaukaski urósł na niedźwiedzia.
I to, to była taka długa historyjka, potem gdzieś tam, wiesz, Białystok to tak daleko na północ, że niedźwiedzie po ulicach chodzą i to taki żarcik, no.
Tak, tak, nie, po, chodzą po ulicach.
To taki żarcik.
No i teraz mamy szlak Widzimisie, czyli te misie są dalej obecne w Białymstoku, jeszcze szesnaście ich jest.
Ale, ale ja, ja, ja ten magnes zrobiłem jeszcze zanim Widzimisie y, pojawiły się na ulicach.
Pojawił. O, widzisz.
To i jakby ta historia mi się przypomniała i była stażystka u mnie w pracowni. Z południa Polski dziewczyna uczyła się ceramiki i mówię, ty zrób jakąś pamiątkę regionalną. Ona tak pogrzebała, pogrzebała, mówi, a niedźwiedź białostocki. Ja mówię, no dobry, żart, wiesz, śmieszne, nie? No i tak
Do, dobry, dobry, dobry. I ten jeden żart, proszę Państwa, to ja kupuję. To z takim misiem sobie wrócę do domu, go odłożę go na chwilkę, zanim, zanim jeszcze chwilkę poopowiadasz dla mnie.
żarcik białostocki, nie?
Ole, piękna, co to jest? Taki imbryk.
Imbryk. Im, imbryk czas, czasami coś garncarzowi odpali, żeby zrobić coś innego, nie? No i to jest imbryk z nogą, która jest jednocześnie uchem.
<laughs>
<laughs> Trójnogi imbryk z, nog z nogą uchem.
A, to oryginalna pamiątka może być.
No, nawet ma taką przykryweczkę po angielsku, że nie wypada tak łatwo, nie? Ona taki ma zahaczenie, nie?
O!
Tak, takie tam zabawa.
Ale to ciekawe, ciekawe, ciekawe. Bo jak...
Zabawa. Tradycyjna forma u mnie występuje czasami w postaci tych brzuchatych naczyń, nie? To nawet etno, etnograf e, tutaj z Muzeum Podlaskiego mówi, o, to nawiązanie do tradycji, widzę fajnie, że garncarz, garncarz w końcu rozumie, na czym polega ceramika, także... <laughs> Ja się bawię tym, ja się bawię, jakby ten, ta tradycja dla mnie jest jakby istotna w wielu rzeczach, ale jednak bawię się formą, no.
A co to za walizki?
Walizki z białostockich śmietników, wyciągnięte, uratowane od zapomnienia, od zmielenia w śmieciarach, znalezione na, na białostockich ulicach.
O. Ale to już dawno, bo teraz już by chyba niemożliwe było.
Zdarza mi się znaleźć, ale to już teraz jest towar deficytowy i zaraz znajdowacze je znajdują, nie?
Mhm.
Także...
Kolczyki małe, kolczyki większe.
Bo ceramika jest wieloetapowa i bardzo długo, długofalowym jest jakby procesem i yy, jestem w stanie od początku do końca zrobić powiedzmy pięć imbryków od rana do wieczora, jakby w, w cyklu dziennym, plus jeszcze dodatkowy dzień po, po wypaleniu na szkliwienie, tak?
Mhm. Mhm.
To przy okazji tam innych prac. Także dużo zabawy jest z takim imbrykiem. Nie, nie, nie liczyłem nigdy czasu dla jednego imbryka, nie? Także to wygląda.
A w tej waszej pracowni lipowej to organizujecie takie warsztaty?
Zda, zdarza się, zdarza się, zdarza się.
I wtedy co, szkoły przyjeżdżają, czy takie bardziej rodziny?
E, bardzo różnie. Wiesz co, ja, ja po prostu odpowiadam na e, zapotrzebowanie klienta. Tak jak, jak ktoś chce jakiś integracyjny warsztat, też jeżdżę czasami, prowadzę jakieś integracyjne zajęcia, latam z kołem garncarskim. Tutaj byłem w sobotę na przykład, robiłem pokaz garncarski na, na placyku.
Tutaj był?
Tak, tak, tak. To, to nie, no nie wziąłem koła teraz, bo to wiesz, waży wszystko, nie?
A, widzisz, się spóźniłem.
Także miałem pokazik, nie?
No tak, to z wikliny rzeczy.
Wiesz co, wiklina jest takim, taką rzeczą, którą nawet mam w cyklu edukacji zaliczoną na tytuł czeladniczy. I czasami prowadzę zajęcia, integrację, sam dla siebie coś plotę czasem, tak?
Tak? A to koszyk zrobisz?
Tak, tak, bez problemu, nie?
O, widzisz jak...
Tylko że to, to jest tak, że jakby ciężko, żeby Równolegle dwa rzemiosła ciągnąć i yy, wymagania i pracowni, i materiałów, i dwie ręce przede wszystkim, tak?
Mhm, bo inne.
To jest to, że wiesz, że jakby ja umiem, pamiętam, mam tytuł czeladniczy, wiesz, yy, mam tą edukację zrobioną rzemieślniczą i raz na jakiś czas sobie coś tam uplotę i generalnie też pracuję warsztatowo z tym materiałem glinowym.
Mhm. Panie Jurku, trochę prywaty. No jak po kilkudziesięciu latach migracja, bo to gdzie...
Znaczy teraz dwanaście jakby jestem wy, wyemigrowany.
dwanaście.
Powiem szczerze, że, że, że jakby to skąd jestem bardzo mnie ciągnie. E, czuję się nieswojo dalej tam.
Aha, czyli jest szansa powrotu.
Jest jakiś taki gdzieś tam z tyłu głowy coś takiego. W, sen- w sensie takim, że tak, tu rodzina, tu masa znajomych, e, tu masa rzemieślników, jakichś tam twórców, z którymi tam się dogaduję.
Mhm.
No i też duże miasto, które mnie karmi. To też jest tak. Ełk nie jest na tyle duży, żeby mnie e, nakarmić, tak?
Bo już dawno bym był w waszej pracowni, żeby nie właśnie Ełk, czyli to już jakby nie jest związane z Podlasiem ani z województwem.
No tak, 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 tak.
Jedyna okazja to spotkać właśnie tu, na Białymstoku, na...
Jedyna to ja. I moje dzieci, które się rodziły na Podlasiu w dużej mierze. Także. Ale wróciły, moje dzieci mieszkają w Białymstoku generalnie. Także.
Szukam jeszcze jakiejś fajnej pamiątki. Jak turyści wracają? Jakie słyszysz opinie?
Wiesz co, no ja mam coraz więcej ludzi, którzy używają mojej ceramiki na co dzień. To nie, nie turyści, lokalny rynek. Ja tutaj w Białymstoku ze swoją ceramiką wystawiam się od dwa tysiące szóstego czy dwa tysiące siódmego roku, tak?
I te podobne prace dostaniemy właśnie w galerii pod Aniołami?
Tak, tak, jest troszkę tego mojego, no.
Jest, a to fajnie. Zrobi też coś pan na zamówienie, jak się ktoś zgłosi?
Mm, bardzo niechętnie, nie, raczej, raczej to unikam towaru szytego na miarę.
O.
To nie kalkuluje się to za bardzo, tak?
Mhm.
To jest jakby indywidualny klient za, za duże ma wymagania w stosunku do...
Mhm.
Nie jestem w stanie te, tak jakby...
Tak, bo potem coś może nie, że coś, tak, to z...
Coś może nie pasować, ja, ja bawię się z kolorem, także wo, wolę jak klient kupuje to, co mam po prostu. To ma sens większy.
A jest coś takiego w pracy ceramika, że miało powstać coś innego, a efekt końcowy <laughs> jest...
A to ciągle, to, to, to u mnie nie ma inaczej. Nie.
Zaczyna się ta...
Nie, znaczy nie, no jak, jak robię imbryk, to robię imbryk, wiadomo, no nie, robię, nie robię raczej lampy Aladyna z tego imbryka. Chociaż zdarzy się, że ro, robię ażurową lampę, jak w trakcie zdobienia coś się przedziurawi, no to robię, robię z tego ażurową fajną lampkę, tak? Wycinam jakieś ażurki, akurat, no dużo tego robię, więc wszystkiego nie mam, tak?
Mhm.
Także tak.
To takie pod kubeczki, tak? Pod...
No może pod kubeczki, pod ciasteczko, wiesz, deser, deserowy, ja na nie mówię talerzyk, nie?
I na piwo też dobre.
Może być, no.
Kufel postawić.
Może być.
Ale to dużo rzeczy.
No tak, na tym polega ta ceramika, że trzeba mieć dużo rzeczy.
Dużo rzeczy. Dużo pięknych pamiątek.
Jakby ludzie korzystają na co dzień z mojej ceramiki i mają ją w domach.
Jaka piękna ta. Każdy koniec to naturalny, to nowy początek.
To nowy początek. To akurat te, to hasełko mi się zrobiło, jak Tymurom się domek spalił. To serdecznie moi znajomi jakoś tak
A bardzo mi się podobają, że te właśnie są jakby z cytatami.
No to moje takie, moje, moje.
Bo nie, nie kupi się takiego czegoś drugiego w sklepie.
Nie. I też ja drugi raz nie zrobię, bo ja piszę to, co mi e, głowa na, <laughs> na język wrzuci, nie?
Mhm.
Dzień dobry.
W jakiej cenie ten na przykład dzwonek?
Tak.
E, ten czterdzieści największy, a małe to takie od dwudziestu się zaczynają.
A mały to który?
No maleństwo to, co pani zadzwoniła tym malu, malut, maluszkiem.
To to jest dwadzieścia, tak?
Tak, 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 tak. To jest star- starter cenowy.
Do przodu idź, uważnie, powoli, z wdzięcznością, nie poddawaj się, zaufaj. Pięknie. Czułość, wrażliwość, troska, tu i teraz. Hmm?
Tak, muszę być, wiesz, dobrze nastrojony, żeby pisać te kubki, żeby bzdur jakiś nie popisać. Jak jestem źle nastrojony, to nie piszę nic.
Tak, to ważne.
Nie jestem w stanie dobrych intencji pisać, jak humor zły, no.
No ale widzę trochę poezji, czyli gdzieś jakieś takie wra- wrażliwa dusza.
Tak, tak. Ja jestem muzyczny jakiś, wiesz, to i żon, to akurat mojej żony, bo moja żona czasem zdobi, nie?
Mhm. O!
Ceramika, to taka inna kreska trochę, nie? No i, i widać zresztą literki też inne, wiesz, jak, jak zobaczysz na czcionkę, no to to jest moja, to jest mojej żony, I, inaczej, nie?
I, i, i inna czcionka, no.
Tak, tak, tak. Tu jeszcze jakaś pracka, pracka mojej żony, ona tak tutaj w ogóle, co, ludzie piszą, pytają na przykład, dlaczego ona pisze po angielsku, tak? Żeby się ośmielić rzeczy, które płyną, napisać i jakby wrzucić do ludzi, puścić w świat coś, co płynie ci z serca, trudno jest. I jakby język to jest takie trochę chowanie się, nie? Że jakby ja ją zachęcam, żeby tam po polsku pisała, ale no nie jest to łatwo się, wiesz, jakby uzew- uzewnętrznić ze swoją poezją, tak że wszyscy to zrozumieli.
Mhm.
A tak napiszę po angielsku, może nie, nie wszyscy zrozumieją, nie?
A ceramika to pasja, czy bardziej choroba?
<laughs> A żeś pojechał teraz. <laughs> Jedno i drugie.
<laughs> To tak jak u mnie hulajnoga.
Jedno i drugie, wiesz.
<laughs> Jedno i drugie.
Słuchaj, jest na końcu Polski impreza Święto Herbaty. Daleko. Masa kilometrów do Cieszyna, nie? Mogę nic nie zarobić, ale jadę tam, bo chcę zobaczyć ceramikę e, robioną do herbaty, inspirowaną jakąś Azją, wiesz, Czesi też mają fajną ceramikę. E, I wiesz, i no jakby to choroba, nie? Je, jechać, jechać.
Choroba. Je, jest od kogo się inspirować. Fajnie.
Ale no, ja jednocześnie wiem, że moja ceramika jest inna, wiem, że sprzedam też, ale nie mogę też super nie zarobić, nie?
O, o właśnie, już wybrany. Dzwo...
Ma pan jeszcze jakieś małe, czy tylko to ten się ostał?
Eee, mam.
A jakie?
Do, dobry wybór, widzi pani? Ja ich też chciałem, a i się spóźniłem.
Też tego samego?
<laughs>
To zostawię, jak pan chciał.
Nie, nie. Dobry wybór.
Taki mniejszy.
O nie, no, on wcale nie jest mniejszy, on jest większy od tego, który zobaczyłam.
Zaraz szukam. Szuka pani maluszka takiego, tak?
Tak.
Zaraz zobaczymy.
Może być jeszcze mniejszy.
Fajne prace, takie nie do kupienia w sklepach, to mi się podoba.
Tu jest maluszek.
Mhm. O, taki maluszek karaluszek.
Tu jest maluszek z czerwonym światłem.
O, tutaj. Dzwonków co niemiara.
Tak, tak. O, to są, to jest ten bardziej regionalny wyrób, bo moja mama je wiąże w Choroszczy. <laughs> Na Podlasiu.
A to pozdrawiamy mamę. To widzę, cała rodzina zaangażowana.
Tak, tak, każdy coś tam swojego, wiesz, wydziubie, nie? Jakiś maluszek. Wiesz, to jest, to jest dużo, dużo pracy, ta ceramika i tak naprawdę jakby sto procent to w pojedynkę ogarnąć, to jest yy, karkołomne przedsięwzięcie, nie?
To co, panie Jurku? w w w kropka lipowa, tak?
Nie, wiesz co, to nie działa ta strona. Yy, Adres internetowy jest bardzo skomplikowany. Nie, nie mam, nie mam domeny.
To, to co trzeba wpisać, żeby znaleźć?
Pracownia Lipowa, garncarz.
Pracownia, lip, Pracownia Lipowa Garncarz.
No.
To puszczam świat.
Dobrze.
Czego mogę życzyć?
Eee, czego życzyć?
Ale tak szczerze.
Zdrowia. E, zdrowia, nie? Miałem tam jakieś parę historii w ostatnim roku takich, że się coś posypało, jakiś wypadeczek, coś tam, że wiesz, żeby jakby, żeby była siła do, do pracy, bo to nie jest lekka praca, ja też i domy jakieś buduję, i piece, i różne rzeczy, nie?
Nie...
Robię, żeby starczyło energii na realizowanie pomysłów w życiu.
A ja teraz, proszę Państwa, się wyłączę, bo kupuję jeden dzwoneczek, jeden magnes. Zobaczę, może imbiryk wpadnie. O, fajny, fajny to był czas.
Dzięki.
Bardzo gorąco polecam, rekomenduję. A w Białymstoku Galeria pod Aniołami, prace do kupienia.
W Choroszczy na Lipowej pracownię założyłem. Wychowałem się na Lipowej w Białymstoku, także ta, wiesz, koincydencja fajna, ta galeryjka na Lipowej, nie? Moja dzielnia.
Mhm.
Nie? Wiesz, taki krąg się zatacza, wiesz, jakby nie uciekam, ale to wraca, nie? Wszystko.
Pierwszy, który wpadł.
No i najlepiej. Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki. Nie.
Proszę Państwa, zmieniłem zdanie. Zamiast magnesikiem wracam z takim imbirykiem. <laughs> Tak, bo taka pamiątka to
Ty wiesz, sygnowany, nazwisko jest, rok jest, to wiesz, możesz też nie używać i trzymać jako inwestycję, tak? Wiesz.
unikat.
No to jest, tak, tak, to moja, moja zabawa.
Unikat.
A jednocześnie, wiesz, herbatkę można się napić, nie?